50 lat istnienia, 3596 absolwentów, 100% zdawalności egzaminu maturalnego, najlepszy w powiecie Liceum Ogólnokształcące imienia Macieja Rataja. Witam Państwa bardzo serdecznie, Tomasz Sprawka. Zapraszam na wiadomości.
Kończą się wakacje, nastaje czas powrotów. W każdej szkole rozpoczyna się kolejny rok szkolny, ale tylko w liceum ogólnokształcącym decyzją dyrekcji możemy dłużej cieszyć się latem.
Załatwiłam wam to. 1 września nie idziemy do szkoły.
Początek roku szkolnego jest jednak nieuchronny. Uczniowie dzielą się na tych, którzy po raz kolejny z tęsknotą przekraczają progi naszej szkoły i na tych, którzy z pewną nutką nieśmiałości pojawiają się tu po raz pierwszy.
18 września 115 nowych uczniów zostało przyjętych do społeczności szkolnej. Wstępując w progi prestiżowego LO, uczniowie ślubowali uczciwie spełniać obowiązki uczniowskie, szanować własność szkolną oraz pracę innych ludzi, wyrabiać silną wolę, koleżeńskość i uczynność, być odważnym i prawdomównym.
Uczniowie ślubują do oryginalnego tekstu przysięgi, który traktują bardzo poważnie i odpowiedzialnie. Jestem przekonana, że żaden pierwszoklasista nie dodaje nic od siebie.
I ślubowałem nie łamać haseł bezpieczeństwa do szkolnego Wi-Fi.
Używać zakazanych pomocy naukowych, czyli tak zwanych ciąg, na tyle inteligentnie, aby nauczyciel nie musiał się denerwować.
Zawsze przepuszczać nauczycieli w kolejce do sklepiku szkolnego, ponieważ ilość świeżych bułek jest ograniczona.
Chłopaki, co wy tu robicie? Przecież ślubowanie jest tylko dla klas pierwszych.
Składamy swoją własną przysięgę.
Widząc niemoc i zdruzgotane nerwy naszych nauczycieli, przysięgamy skończyć szkołę w tym roku.
Energia, siła, zapał i determinacja to cechy wyróżniające naszych uczniów w pierwszych tygodniach września. Później następuje lekki spadek formy, ale i na to mamy radę.
Niewielka wada wzroku, krzywy zgryz czy okresowe zwolnienie zajęć wychowania fizycznego są do przyjęcia, ale nie spadek formy. Tężyzna fizyczna to przecież samo zdrowie.
Dlatego też z końcem lata na terenie szkolnym pojawiła się profesjonalna siłownia, gdzie nasi uczniowie muszą pracować nad swoją tężyzną fizyczną.
Jestem silny, jestem mokry, jestem taki wilgotny.
Ja się rzeźbię, ja tu kwiczę, obciążenia wciąż liczę.
Między siłownią a siłownią robię zdjęcia na NK.
Ósma seria to nie męka, cała siłka z nami stęka.
Można tu rozwinąć mięśnie rąk, nóg i innych części ciała.
Efekty pracy widoczne są gołym okiem. Początkowo wątłe ciało pierwszoklasisty w trakcie kolejnych miesięcy spędzonych w naszej szkole zamienia się w atletyczną sylwetkę młodego boga kulturystyki.
Kurde, strasznie tu gorąco czuję, że się pocę. Dawaj suple szybko, zanim stracę swoje moce.
25 września Ratajada obchodziła swoje 15-lecie. Prezes stowarzyszenia pani Anna Lewandowska kontynuuje dzieło pana starosty Andrzeja Bajko. Postarała się o niecodzienną atmosferę tego wydarzenia. Zobaczmy relację Małgorzaty Walickiej z tego dnia.
No to rozpoczęła się 15. już Ratajada Młodzież przeciw uzależnieniom.
U nas nawet zawody sportowe wyglądają zupełnie inaczej niż w innych szkołach, bo gdzie indziej zobaczymy rozgrzewkę w rytmie zumby. Taka energia rodzi się tylko tutaj. Cześć, jak masz na imię?
Patryk!
Patryk, chciałbyś się uczyć kiedyś w tej szkole?
Chciałbym!
Chciałbyś?
Tak.
Przyjdziesz do nas?
Tak.
A biegasz dzisiaj?
Tak.
To trzymamy za ciebie kciuki.
Dobra, dzięki.
Hej!
Jak ci się podoba w naszej szkole?
Super jest.
Widzę, że wprawiłaś się w ruchy. Powiedz mi, długo przyjdziesz na Ratajada?
Tak, bardzo długo. Od czwartej klasy może podstawówki, a też aktualnie jestem w pierwszym liceum.
Aha, no to fajnie. I podoba ci się u nas?
Bardzo.
No to przyjeżdżaj częściej. Dziękujemy. Cześć panowie. Cześć.
Jest fajnie, jest świetna impreza, wszyscy się bawią!
Damian, fajna impreza.
Tak, tak, kiedy after party?
Chłopaki, biegacie dzisiaj?
Tak, oczywiście, dzisiaj zamierzam wygrać!
Przyjdziemy ci dzisiaj.
Patryk Piórczyński oczywiście biega. Jak tam przygotowanie?
Zerowe.
Zerowe, czyli wygrasz.
Pewnie.
Patryk ma na setkę 3 sekundy ponoć, takie słuchy chodzą. Dzisiaj wygra, dzisiaj wygra.
Także chłopaki, trzymamy kciuki.
Dajcie mi tu Bolta, to dopiero mogę biegać.
Gorączka, on nie powinien biegać. Dziękujemy bardzo.
Nasze liceum, wzorując się na amerykańskich szkołach, jako jedyne w mieście posiada szafki dla uczniów. Ciekawi zawartości tych szafek postanowiliśmy zajrzeć do niektórych z nich.
Zobaczymy, co pierwszoklasistka ma w swojej szafce. Cześć!
Cześć.
Pokażesz nam, co masz w swojej szafce?
Pewnie. Zaopatrzyłam się w komplet podręczników i ćwiczeń. Posiadam również atlas, globus, kalkulator, <laughs> białą bluzkę na przebranie, czarne spodnie i oczywiście buty.
Co w swojej szafce trzyma uczeń klasy drugiej?
Zrezygnowałem z 10 zeszytów na rzecz jednego. Mam tu repetytoria i słowniki oraz kilka innych gadżetów potrzebnych mi do koncentracji i relaksu.
Pani dyrektor mówiła, tylko książki i zeszyty. Nie wolno nic naklejać, żadnych Bieberów czy Jacksonów.
Zakaz! Tu jest zakaz trzymania dziwnych przedmiotów w szafkach. A co to, Stany?
Czy mieszczą się w twojej szafce wszystkie książki i materiały potrzebne do matury?
No właśnie, niestety nie. Szafka jest zbyt mała. Zobaczcie sami.
If you were my boyfriend, never let you go. Keep you on my arm, boy, you never be alone. Show you off to all my friends, spend all of your dough.
Okazuje się, że niesamowita kadra nauczycielska sprawia, że pod koniec edukacji w tejże szkole mózg przeciętnego ucznia jest na tyle rozwinięty, że maturę zdaje bez żadnego wysiłku. Dlatego też w klasie trzeciej uczniowie mogą spokojnie zadbać tylko o piękno fizyczne.
4 października miało miejsce uroczyste otwarcie Klubu Samorządu Uczniowskiego. Klub był pomysłem ucznia Piotra Olejniczaka, który wraz z liczną grupą chętnych uczniów dokonał rzeczy niemal niemożliwych.
Słowo klub z angielskiego club mogłoby sugerować miejsce związane z rozrywką czy relaksem. Natomiast należy zauważyć, że absolutnie tak nie jest w tym wypadku. Tu nie ma mowy o jakichkolwiek przyjemnościach.
Klub Samorządu jest świetnym miejscem na relaks. Muzyka, filmy, herbatka, zimna Coca-Cola, ciepłe kapciuszki i wiele innych wygód. Oprócz tego komputery, drukarki, dobry sprzęt nagłaśniający czy telewizja multimedialna. To miejsce naprawdę sprzyja pomysłom.
Klub Samorządu Uczniowskiego to miejsce przeznaczone tylko do ciężkiej i intensywnej pracy na rzecz szkoły. To właśnie tutaj młodzież poświęca swój wolny czas, swoją pozytywną energię w celu poszukiwania coraz to lepszych rozwiązań dla samorządności. To naprawdę jest wyczerpujące.
W naszej szkole uczniowie w ogóle nie doświadczają strachu. Dlatego też raz do roku fundujemy sobie noc pełną wrażeń. Mrożące krew w żyłach wycie wilków, pełnia księżyca i gwałtowne bicie serca. Tutaj każdy Edward odnajdzie swoją Bellę.
Najbardziej odważni uczniowie noc 31 października na 1 listopada zawsze spędzają w szkole. Paraliżujący strach i niewiarygodny klimat sprawiają, że z roku na rok śmiałków przybywa. Atmosfera panująca w szkole zainspirowała reżysera Petera Jacksona, znanego z filmów takich jak Władca Pierścieni, King Kong, do nakręcenia horroru pod tytułem Drugie oblicze Rataja.
Uczymy się tu tylko o tradycjach krajów anglojęzycznych, straszenie nie wchodzi w grę. W życiu bym nie pozwoliła, żeby moi uczniowie przychodzili do szkoły w nocy. Pracujemy tylko do 15.
Festiwal piosenki obcojęzycznej, znany również ostatnio jako The Voice of College, udowadnia, że śpiewać każdy może. Angielski, niemiecki, francuski, hiszpański czy japoński nie stanowi problemu dla naszej utalentowanej młodzieży. Konkurs przyciąga nie tylko naszych uczniów, ale i również gimnazjalistów, znane osobistości z całego świata i setki fanów.
To niesamowite, nigdy wcześniej w naszym mieście nie pojawiała się taka plejada gwiazd. Tłumy szaleją. Atmosfera podgrzewa nas do czerwoności, a napięcie rośnie z minuty na minutę.
What I feel, what I need from you, no. And you. That's just me. Nothing phony. Don't hate on me. What you get is what you see. Don't be fooled by the rocks that I got.
Et jouer la java. Elle écoute la java, mais elle ne la danse pas. Elle ne regarde même pas la piste.
Widok gwiazd w naszej szkole nikogo już nie dziwi. Występy na scenach Nowego Jorku, Londynu czy Paryża nie są tak prestiżowe, jak możliwość pokazania się w kuźni talentów przy Kościuszki Street.
W związku z ogromnym zainteresowaniem festiwalem w najbliższych dniach rozpoczniemy przedsprzedaż biletów online. Wszystkich chętnych odsyłam do strony www.chcemisieśpiewaćcomeon.com.
Ich początek sięga 2001 roku. To właśnie one położyły kres nudzie, a dzięki nim nauczyciele stali się bardziej spontaniczni i poczuli nutkę rywalizacji. Heliosy, nagrody wręczane nauczycielom i występy im towarzyszące co roku wzbudzają ogromne emocje.
Najprzystojniejsi, starannie wyselekcjonowani podczas wielogodzinnych castingów. Legendarni już dzisiaj Pipenboysi. Ich skład zmieniał się przez lata, ale cel ich występów pozostaje co roku ten sam – przyprawić o szybsze bicie serc płeć piękną. Dzięki Heliosom okazało się, że w szkole tańczą nie tylko chłopcy. Choreografie godne You Can Dance, stroje tworzone specjalnie dla nich, no i niezaprzeczalny wdzięk, czyli 3 w jednym. To właśnie dziewczyny śmiało wyginające swoje ciała przyprawiają o kolorowy zawrót głowy.
Nauczyciele zespołu szkół niejednokrotnie udowodnili, że też potrafią się bawić. Europe, Bee Gees, Guns N' Roses, Fox, Scooter, Boney M, Doda, Christina Aguilera, Pink, Britney Spears, Madonna, Rihanna, Beyoncé. Za sprawą najlepszego na świecie ciała pedagogicznego gościli na naszej scenie.
Ich występy zawsze pozostawiają lekki niedosyt, bo chociaż widywani na co dzień na szkolnych korytarzach, to w takiej odsłonie możemy podziwiać nauczycieli tylko raz w roku.
Akceptuję Heliosy jako element obchodów święta szkoły, chętnie oglądam występy uczniów, ale szczerze mówiąc, absolutnie nie wyobrażam sobie siebie pląsającej po scenie.
Bring the action.
When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us.
Dziękuję za uwagę. Zapewniam Was, że to, co przed chwilą zobaczyliście, to tylko namiastka tego, co dzieje się w naszej szkole. Oddaję głos Adrianie Kłos i zapraszam na pogodę.
Nowy rok szkolny przyniósł nam potężne ulewy i mroźne powietrze, które przywędrowało do nas znad Skandynawii. Najbliższe miesiące zapowiadają się naprawdę ciężko. Witam Państwa, Adrianna Kłos, Info Rataj. Zapraszam na pogodę długoterminową. W pierwszych dniach września termometry zazwyczaj wskazują w centrum 4 stopnie, na południu 3, na wschodzie 1, natomiast w niewielkiej miejscowości, konkretnie nad samym Liceum Ogólnokształcącym imienia Macieja Rataja w Strzelcach Krajeńskich, mamy do czynienia z niezwykłym zjawiskiem pogodowym. Jak donoszą meteorolodzy, wszystko za sprawą słonecznych uśmiechów nauczycieli, którzy od samego początku chcieli ciepło przywitać uczniów po wakacyjnej przerwie. Nic bardziej mylnego, bo już po kilku dniach nad szkołą prosto z Oksfordu pojawiają się ogromne chmury, tak zwane testolusy i egzaminusy, które powodują nagły wzrost ciśnienia w głowach uczniów, a afrykańskie uśmiechy nauczycieli zmieniają się w arktyczne i pełne grozy.
Taka sytuacja utrzymuje się aż do lutego, czyli do ferii zimowych. Następnie nad tą mrożącą krew w żyłach placówką można zauważyć ciepły niż, który powoduje wiosenną aurę, a temperatura utrzymuje się w granicach od 19 do 22 stopni. Niestety już w maju fala kolejnych burz za sprawą maturusów, dlatego też termometry, barometry i sami uczniowie osiągać będą najwyższe wyniki. Jednak zaraz po nich zawsze pojawia się tęcza, można odetchnąć pełną piersią oraz cieszyć się z wakacyjnej pogody, podczas której należy zachować chłodne umysły.